Świnka czyścioszka. Gdzieś mieszkała sobie świnka, różowiutka, tak jak szminka. Inna niż sióstr świnek wiele, bo kochała brać kąpiele. I wiedziała cała wioska, że ta świnka to czyścioszka. Czy to wtorek, czy sobota, kiedy naszła ją ochota, to do wody wskakiwała i dzień cały się pluskała. Chlap, mydełko, woda z pianą, dobrze być wyszorowaną. Kiedy lśni różowa skórka, to się dziwi pół podwórka. Czy to świnia? Tak pytają, oczom swym nie dowierzają. Patrzcie, cóż to za prosiaczek, co wygląda tak inaczej. Ani jednej z błota plamy. Przecież świnki to nie damy. Rzekła świnka. Dosyć błotka, spójrzcie, czy nie jestem słodka? A tu nagle piesek Burek ruszył w pościg za kocurem. Grali sobie w ganianego. Burek chciał dogonić jego. Gdy tak biegł, to wnet na łapach zebrał błoto i ochlapał naszą świnkę tą czyścioszkę, co się wcześniej myła proszkiem. Już nie wyglądała słodko, już na uszach miała błotko i na brzuszku, na ogonie. Ojej, Burku, z tobą koniec! Przyglądali się więc śwince. No a ona już po chwilce, zamiast smucić się i złościć, uśmiechnęła się z radości. Ach, mój Burku, to wspaniale! Mi się myć nie nudzi wcale. Dzięki tobie mam powody, żeby wskoczyć znów do wody. A więc idę do kąpieli. No i tyle ją widzieli.